Dziś autor listu do Hebrajczyków nakreślił nam bardzo piękny obraz. Oto Chrystus nie wchodzi już do świątyni zbudowanej ludzką ręką, ale wchodzi do samego nieba po to, żeby zasiąść na tronie i wstawiać się za nami przed obliczem Ojca. Kiedy celebrujemy Najświętszą Ofiarę, kiedy sprawujemy Eucharystię, to właśnie razem z Jezusem wchodzimy już nie do budynku, który jest uświęcony modlitwami, nie do miejsca, gdzie zajmujemy swoją ławkę, gdzie wybieramy swoje miejsce. Już to nie jest ten moment. My, kiedy wchodzimy, to wchodzimy razem z Chrystusem do nieba, żeby celebrować świętą Eucharystię. I dlatego tak bardzo ważne jest, żeby idąc na Eucharystię zdawać sobie sprawę z tego, że tak naprawdę to jest takie mistyczne działanie. Tak naprawdę jest to niezwykłe spotkanie, które na stałe będzie naszym udziałem, jeżeli osiągniemy niebo. Oto Chrystus po swojej śmierci, chwalebnej śmierci, gdzie złożył ofiarę, jedną, jedyną, wszedł do nieba. I my chcemy uczestniczyć w tej ofierze i chcemy również, aby nasze serca były przeniesione właśnie do nieba.